Wyzwanie na biceps jedno powtórzenie jak najwolniej. Ciężar całe 6 kg. Ciężar całe 6 kg, a więc zaczynamy od 5 sekund. Raz 2 3 4 5 Raz 2 3 4 5. Teraz jedziemy 10 sekund. Raz 2 3 4 5 6 7 8 Dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz jedziemy 15 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Dziesięć. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, raz, dwa,

Dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.

14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. No to 25 i 30 już konkretnie weszło. Łapa spompowana.